W tej chwili atak bezpośredni na samochód dygnitarza, który miał zostać zabity. Następuje grupa uderzeniowa w tej chwili stara się sprawdzić, czy niemiecki dygnitarz, który miał zostać zabity, rzeczywiście został zabity. Jeśli nie, to na pewno byłby dobity. Oraz zabierane są dokumenty, które mają stuprocentowo udowodnić, że to jest ten konkretny człowiek. Bo chciałbym Państwu przypomnieć, że to jest wyrok wydany przez polskie państwo podziemne. W związku z tym teraz następuje, zwróćcie Państwo uwagę, pojawił się motocykl, który Niemcy patrolują ulicę. Rozpoczyna się wymiana ognia z grupą osłaniającą. Następnie nastąpi odwrót grupy uderzeniowej, grupy osłaniającej. Oczywiście, gdyby byli ranni, zadanie żołnierzy podziemia było takie, żeby tych rannych zabierać z sobą, żeby nie zostali potem przez Niemców aresztowani. Dziękuję Państwu, dziękuję rekonstruktorom. Zapraszam rekonstruktorów tutaj na środek rynku i poproszę o brawa. Tę rekonstrukcję zaprezentowali Państwu członkowie Fundacji Muzeum Historyczno-Wojskowe w Toruniu. Prowadzony jest ostrzał z broni maszynowej. Starają się żołnierze.
Starają się przede wszystkim zatrzymać pojazd, na przykład strzelając w komorę silnika. W tym momencie, widzicie Państwo, pojazd został zatrzymany. Następuje. <coughs> Zwróćcie Państwo uwagę, że część żołnierzy atakuje bezpośrednio pojazd, część żołnierzy stanowi osłonę. Każdy z tych żołnierzy ma swój sektor do obserwacji, ubezpieczenia na zewnątrz. W tym momencie zostaje obezwładniony niebezpieczny przestępca, terrorysta, niebezpieczny człowiek. Następnie zostaje krótko przeszukany w celu ewentualnie odkrycia jakichś niebezpiecznych przedmiotów, broni czy jakichś innych. Następnie zostanie on przeprowadzony, przeniesiony, to w zależności od sytuacji, do pojazdu i wyewakuowany z miejsca akcji, ponieważ miejsce akcji może być niebezpieczne, w związku z tym trzeba jak najszybciej zniknąć z tego miejsca. I to właśnie w tej chwili widzimy, jak to mniej więcej wygląda. Dziękujemy Państwu.